Witam, Klaudia Łubińska. Rozpoczynamy Flesz Tygodnia. dwudziestego grudnia na hali sportowej WOSiR miała miejsce wigilia samorządowa. Samorządowcy na czele z burmistrzem Grzegorzem Nowosielskim oraz starostą Bogdanem Pągowskim życzyli wszystkim zebranym szczęśliwych świąt, a wszyscy zaproszeni goście podzielili się świątecznym opłatkiem. Wydarzenie uatrakcyjnił koncert Ryszarda Morki, Eweliny Hańskiej i Jana Zakrzewskiego.
Niech opłatek wigilijny, symbol wspólnoty, połączy nas w tę świętą noc radosnego oczekiwania na przyjście Syna Bożego.
Solidnie przepracowaliśmy mijający rok. Każdy z nas, podsumowując go, z satysfakcją spogląda na to wszystko, co udało się zrealizować, czego dokonać. Ja z dumą spoglądam na Wyszków, na to, jak nasze miasto zmienia się, jak powstaje nowoczesna infrastruktura miejska, nowe miejsca pracy, reaktywuje jego przemysł.
Młodszy inspektor Szymon Herman został nowym komendantem wyszkowskiej policji. Nowo mianowany komendant zastąpił na stanowisku odchodzącego na emeryturę Adama Krzemińskiego.
Tak, mam czterdzieści lat życia, ponad dwadzieścia lat służby w policji. Pełniłem tą służbę w zasadzie w każdym rodzaju służby policyjnej, czyli zarówno w pionie prewencji, w pionie kryminalnym, jak i w służbie wspomagającej, zarówno w jednostce szczebla powiatowego, czyli takiej jak ta, jak i w Komendzie Wojewódzkiej Policji. Byłem zarówno pracownikiem podwładnym, jak i pełniłem funkcję kierowniczą.
siedemnastego i osiemnastego grudnia dzieci z przedszkola Nasze Bambino wzięły udział w warsztatach świątecznych oraz Wigilii. Na uroczystej Wigilii nie zabrakło wyjątkowych życzeń, śpiewania kolęd oraz łamania się opłatkiem. Święty Mikołaj podarował dzieciom piękne prezenty. Wszystko odbyło się w obecności wychowawców oraz rodziców. dziewiętnastego grudnia na hali WOSiR odbyła się wigilia organizowana przez Bug Wyszków. Na klubowej uroczystości pojawili się trenerzy, piłkarze, zarząd, rodzice oraz przyjaciele klubu. Wyjątkowe życzenia złożyli prezes Dariusz Andrzejewski, burmistrz Grzegorz Nowosielski oraz radny Jan Abramczyk. Zebrani podzielili się opłatkiem, a święty Mikołaj podarował zawodnikom prezenty.
Wigilia Bugu Wyszków tak bardzo cieszy, dlatego że nasza rodzina, rodzina Bugu Wyszków coraz bardziej się powiększa. Z roku na rok jest nas po prostu coraz więcej.
Proszę Państwa, tą ciężką pracę, którą wykonujemy wraz z trenerami, tworzenie roczników przynosi efekty. Takim efektem najbardziej wymiernym jest wynik pierwszej drużyny, która składa się no, w zdecydowanej większości z wychowanków tego klubu, a więc tu Duże brawa i dla trenerów, i taka radość, że to jednak nasza drużyna. Oczywiście mamy chłopców, którzy są spoza. To jest rzeczą normalną, że, że żeby drużyna prezentowała swój poziom, potrzebuje jakiegoś wsparcia, ale zdecydowana większość to nasi wyszkowscy zawodnicy.
Po zaciętym meczu Camper przegrał z K S Cuprum Mundo Lubin dwa do trzech. Mecz był typową walką o przysłowiowe sześć punktów. W pierwszym secie to gospodarze pokazali większe umiejętności, jednak w dwóch kolejnych Cuprum zdołał wyjść na prowadzenie. O wyniku zadecydował tie break, przegrany przez Campera czternaście do szesnastu. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka tubawyszkowa kropka p l. W imieniu całego zespołu Tuby Wyszkowa składam Państwu serdeczne życzenia zdrowych, pogodnych oraz wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Do zobaczenia za tydzień.